Dzień dobry, cześć wszystkim. Dzisiaj moim gościem jest Aga Pałka. Cześć, Aga.
Cześć.
Aga jest C E O w GetDressed, jest też osobą, która jest wielokrotnie nagradzana między innymi na liście Forbes twenty-five under twenty-five. Poza tym pracowała poprzednio w Google, jest seryjną przedsiębiorczynią, ma bardzo dużo ciekawych projektów na koncie, a dzisiaj konkretnie chcieliśmy pogadać o jej startupie fashion, z branży Fashion Tech, który oferuje technologię A I stylisty, czyli będziemy mówili o GetDressed. No i właśnie Aga, najpierw wyjaśnijmy w ogóle naszym słuchaczom, czym jest GetDressed i dlaczego ludzie, którzy interesują się modą, powinni ten startup znać.
Pewnie. GetDressed, tak jak wspomniałaś, to jest firma, która stworzyła technologię inteligentnego stylisty. My tak naprawdę pracę nad tym zaczęliśmy w dwa tysiące siedemnastym, osiemnastym roku, więc bardzo wcześnie jak na dzisiejszy boom A I-owy.
Wow, tak.
I my oferujemy,
Zanim to było modne, zanim A I był modny. <laughs>
co, co jest bardzo trafną grą słów w tym przypadku. I generalnie te technologie oferujemy przede wszystkim firmom e-commerce w celu podniesienia sprzedaży, ale też zapewnienia takiej bardziej wyjątkowego, takiego bardziej wyjątkowego doświadczenia użytkownika, użytkowniczki, która może po prostu przyjść i zobaczyć pełną stylizację w ulubionym sklepie pod produktem, który obecnie przegląda.
Super, mega fajnie. W ogóle co ciekawe, miałam poprzednią rozmowę z Jerzym Biernackim z Miquido, który też wspominał o branży e-commerce i o tym, że w ogóle te rekomendacje wszelkiego rodzaju to jest mega istotny element tego biznesu e, e-commerce'owego, zwłaszcza tak jak mówisz tutaj w fashion. Więc pytanie po pierwsze, em, czym wasz system się wyróżnia też od innych systemów, ale też dlaczego to jest tak istotne? Może jeszcze raz podkreślmy, dlaczego to jest tak istotne, dlaczego polecanie innych produktów to jest w ogóle ważny element, jeżeli chodzi o e-commerce.
Jak najbardziej. No tutaj tak naprawdę wchodzimy w cały obszar cross-sellingu i upsellingu, więc to nie jest tak naprawdę tylko dodawanie jakichś tam widgetów czy, czy wtyczek do e-commerce'u dla poprawienia jakości doświadczenia. To jest po prostu dbanie na koniec dnia o zarabianie więcej, o wykorzystywanie tego ruchu i konwertowanie jak największej ilości użytkowników czy, czy odwiedzających stronę na klientów.
Mhm.
I rzeczywiście te rekomendacje im bardziej są trafne, im bardziej są spersonalizowane, tym większa szansa, że ta osoba czy to dokupi kolejny produkt, czyli podnosimy wartość koszyka, czy po prostu zdecyduje się, bo uzna, ok, ten produkt, który właśnie oglądam, jest podobny, czy, czy w tej konkretnej stylizacji, ta stylizacja jest podobna do produktów, które ja posiadam, w związku z czym no, ma sens w tym momencie, żeby ją kupić, będzie mi to pasować z takimi a takimi jeansami, czy jakimś tam innym zestawem, w związku z czym ta decyzja o podjęciu zakupu no, jest pewniejsza. Z drugiej strony mamy upselling, czyli my pokazujemy kilka stylizacji do przewijania sobie jednocześnie, więc jesteśmy w stanie pokazać na przykład, kiedy ktoś przegląda jakiś biały t-shirt czy białą koszulę, jesteśmy w stanie pokazać kilka stylizacji z różnymi elementami. Bierzemy pod uwagę wszystkie produkty, które są na sklepie, czego no nie jest w stanie zrobić ręcznie człowiek.
i wygenerować po prostu tę stylizację tak, że ktoś może zobaczyć inne rodzaje na przykład spodni i zdecydować, ok, to ja jeszcze dokupię te spodnie i dokupię te lekko droższe, bo rzeczywiście one bardziej pasują do tej koszuli. Więc mamy tak naprawdę tutaj te dwa obszary cross-sellingu i upsellingu, które są bardzo istotne w świecie e-commerce.
Super. W ogóle też to, co mnie zachwyca i to, co spowodowało, że rzeczywiście patrz, spojrzałam na właśnie waszą stronę, to, że zaprosiłam cię do wywiadu, jest to, co macie na stronie internetowej, dlatego teraz udostępniam, czyli to hasło: inteligentny stylista zwiększy sprzedaż w swoim sklepie, że wy tak mocno biznesowo na to patrzycie. Mówi się o branży fashion, że ona jednak trochę odpływa od biznesu, a wy tutaj bardzo konkretnie, bardzo biznesowo podchodzicie. Dalej w ogóle to hasło, które macie, że mówi się, żeby że, że zrozumieć klienta, to wejść w jego buty, my weszliśmy do jego szafy. Więc też takie mega fajne hasło. No i pytanie, jak tą misję realizujecie, jak rzeczywiście robicie to, że, że, że wchodzicie w buty klienta? W sensie jak, jak bardzo tutaj jesteśmy w stanie spersonalizować różnego rodzaju działania?
Mhm. Tak jak wyobrażamy sobie naszą ścieżkę, kiedy wchodzimy na dowolny sklep e-commerce, to kiedy jesteśmy użytkownikami, nie za bardzo myślimy o tym, jak na przykład nasze ruchy myszki czy konkretne kliknięcia mają wpływ na to, co będziemy widzieć dalej. Ale na wielu sklepach, na przykład, nie wiem, Zalando, na Asosie, na wielu dość, dość takich zaawansowanych e-commerce'ach, już od samego początku wejścia do sklepu wszystkie nasze ruchy, o ile oczywiście wyraziliśmy na to zgodę, są zbierane w zanonimizowany sposób w celu natychmiastowego, czyli w czasie rzeczywistym poprawienia tego doświadczenia. To poprawienie doświadczenia oznacza, że dostajemy te rekomendacje tak naprawdę na żywo. Kiedy raz odświeżymy sobie stronę, czy wejdziemy w konkretną podstronę, zobaczymy coś innego niż widzi inny użytkownik. Jeżeli korzystamy, nie wiem, z aplikacji Nike'a, to po jednej sesji, czy, czy nawet w trakcie jednej sesji znów po odświeżeniu dostaniemy zupełnie inne rekomendacje. I to jest system popularny na bardzo wielu platformach, nawet wychodząc poza branżę mody, czy wchodząc w branżę muzyki, czy, czy, czy Spotify'a, czy tego typu platformy, te rekomendacje na żywo no, są już znane nam jako użytkownikom tak naprawdę wszędzie, tylko może w branży fashion niekoniecznie się ich spodziewamy. Ale kiedy mam, mówimy o tym, że my wchodzimy w buty tego klienta i jesteśmy w stanie zobaczyć to, jak on się zachowuje, to z naszej perspektywy oznacza to też właśnie, że patrzymy, ok, tak zareagował na przykład na daną stylizację, jesteśmy w stanie wyciągnąć z tego pewne informacje na temat tego, jaki ta osoba mniej więcej ma styl, w jakim kierunku ubrania będą się jej podobać, a w jakim nie. I, i tak naprawdę no, jesteśmy w stanie nie tylko zapewnić rekomendacje, takie ogólne stylizacji, ale krok dalej, no to są rekomendacje, które są po prostu personalizowane.
Super, super, mega fajnie. Nasunęło mi się też takie pytanie, zbliżają się święta i załóżmy, że jestem takim potencjalnym użytkownikiem, em, sklepu internetowego, wchodzę sobie na sklep internetowy i szukam jakiejś stylizacji świątecznej. To jak to konkretnie działa, ale też, jeszcze pogłębię pytanie, jak A I wspiera te działania, bo wiem, że jesteście bardzo innowacyjną firmą, startupem, który też opiera, mm, działanie na właśnie na bazie algorytmu. No i teraz powiedzmy, że jestem sobie taką, niech będzie kobietą, jesteśmy w gronie dziewczyn, <laughs> więc niech będzie przykład persony.
Mhm.
Kobieta, lat trzydzieści pięć, szukam w sklepie produktów na Wigilię, żeby się ładnie ubrać, ubrać w rodzinie na, na imprezę świąteczną. No i jak to konkretnie działa? Tak jakby jak, jak, jak użytkownik może z tego skorzystać? Już na przykładzie tym konkretnym.
Mhm. Jasne, no to ta, taka kobieta, dajmy na to, że wchodzi sobie w kategorię, załóżmy, że lubi sukienki, wchodzi w kategorię sukienki i wybiera sobie pod tymi konkretnymi tagami, które ją interesują, jeśli chodzi o kolor, czy, czy typ ubrania, czy po prostu wpisuje frazę wyszukiwania i wchodząc na dany produkt, pod produktem wyświetla jej się stylizacja z butami, z sukienką, z biżuterią a na przykład lub z jakąś kurtką, w zależności od tego po prostu, um, co gdzieś tam pasuje do danej stylizacji. To też sklep ma w ofercie, bo to ma bardzo duży wpływ po prostu na tę stylizację. Jeśli ta stylizacja nie jest w jej typie tak do końca, to może sobie po prostu kliknąć strzałką i przejść na kolejną stylizację. Dalej jest na stronie produktu, nigdzie nie ucieka nam, więc dalej, jeżeli ma ochotę, może dodać sobie ten produkt do koszyka, może też dodać te inne produkty, które się poniżej pokazują do koszyka, bez wchodzenia nawet na, na te podstrony. Oczywiście może sobie też po prostu je otworzyć w nowych oknach. I tak mniej więcej cztery do pięciu stylizacji, w zależności od tego, jak duży jest asortyment sklepu, bo też no, w naszym założeniu głównym jest to, że te stylizacje zawsze mają być jakościowe dla odbiorcy. Nie może być tak, że no nie wiem, z jednej strony kategorie nie pasują, czyli proponujemy ci kalosze do sukienki, a z drugiej strony nie może być tak, że masz czerwoną sukienkę, a my wrzucimy ci coś o jakimś abstrakcyjnym, kolorowym patternie, zupełnie gryzącym się wizualnie z tą konkretną sukienką. I teraz gdybyśmy mieli odsłonić, jak to wygląda po drugiej stronie, to tak naprawdę proces, który się dzieje z naszej strony dużo, dużo wcześniej, zanim ty jeszcze weszłaś po raz pierwszy na stronę, to jest tak naprawdę wykorzystanie kilku algorytmów machine learningowych jednocześnie. Z jednej strony korzystamy z czegoś, co na przykład, z czego na przykład korzysta Spotify, czyli nearest, um, nearest neighbor search, wyszukiwanie najbliższego.
Wy też jesteście porównywani, prawda, do tego Spotify'a. A propos, mamy tutaj duży podmiot, jakim jest Spotify i też jesteście porównywani w artykułach różnego rodzaju do Spotify, więc to też jest myślę takie bardzo pozycjonujące was, ale, ale okej, dobra, tak Off topic a propos artykułów o was.
Y, Wiesz co, bo technologicznie wbrew pozorom muzyka jest bardzo podobna do mody, dlatego że w muzyce jesteśmy w stanie wyciągnąć i tak samo w modzie jesteśmy w stanie wyciągnąć pewne charakterystyczne cechy dla tego konkretnego utworu, tudzież elementu, który przeglądamy.
Okej.
W modzie jest to fason, będzie to kolor, będzie to ogólny styl e, opisowy w jakiś sposób, będą to wzory, to wszystko są bardzo charakterystyczne cechy. Z drugiej strony w muzyce będziemy mieć e, na przykład rytm, będziemy mieć to, czy muzyka jest bardziej upbeatowa, czy niekoniecznie, czy jest wolniejsza, szybsza i tak dalej, jaki też nadaje nam nastrój i to jest mniej więcej to, co jest stylem, powiedzmy, w modzie. Um, dlatego też wykorzystywanie podobnych algorytmów do tych, które Spotify wykorzystuje w rekomendacjach, ma dla nas ogromny sens, bo tam nie ma tak dużego, nie wiem, S E O, czy tak naprawdę opisu, tak jak w muzyce. I tak samo w modzie my też się nie skupiamy na słowach, my się skupiamy na tej odsłonie wizualnej, więc my wykorzystujemy algorytmy computer vision, czyli wizji, algorytmy wizyjne, a nie wchodzimy na przykład w to, jakie, nie wiem, jakie słowa określają dane produkty w product feedzie, czy w bazie produktów, dlatego że bardzo często w bazie produktów, no, z firmami, z którymi już współpracowaliśmy, widzieliśmy, że jest bałagan.
Super.
Nierzadko po prostu są tam słowa, które nie pasują do produktu, który jest opisywany.
Czyli mamy bałagan w szafie, tak? Chcesz powiedzieć, że z ubraniami w szafie mamy dość sporo bałaganu, okej.
Często, często tak jest, co myślę, że jest normalne, bo im więcej produktów, jak mówimy o stronie, która ma kilkadziesiąt, kilkaset tysięcy produktów, to czasem ciężko, żeby każdy produkt był idealnie opisany. Co się zmienia, bo powstają narzędzia takie jak FeedGen, które pozwalają uzupełnić i, i, i prawda, um, zadbać o to, żeby ta baza produktów była spójna. Natomiast no, w momencie, w którym ktoś ręcznie miałby przejść przez tak wiele produktów, byłoby to niemożliwe. W związku z czym nasze algorytmy analizują wszystkie te zdjęcia, wyciągają te najważniejsze cechy na temat danych produktów, a następnie matematycznie pozycjonują po prostu ten zbiór cech jako taki wektor przestrzeni, która jest wielowymiarowa. Więc to, co się dzieje, to tak naprawdę szukamy, nawet gdyby to by była trzywymiarowa, jest więcej wymiarowa, ale wyobraźmy sobie, że jest trzywymiarowa, to tak naprawdę to, co się dzieje, to widzimy, że spodnie są na przykład gdzieś tutaj danego typu, a inne spodnie są dużo dalej. Więc my szukamy te, które są bliżej stylowi, bliżej do tego stylu tej osoby, która to przegląda i stylu tego konkretnego produktu. Um, i, I tak naprawdę to już jest pierwszy krok dla nas do tego, żeby no, być w stanie zarekomendować coś, co rzeczywiście jest trafne.
Okej, to teraz powiedzieliśmy sobie o tym, w jaki sposób pomaga to użytkownikowi lepiej wybierać produkty i to jest w ogóle szalenie ciekawe, to jak wy to łączycie. To teraz powiedzmy sobie o tej stronie biznesowej, bo tak jak mówiłam, to mnie najbardziej przekonało do rozmowy z tobą, bo widać, że patrzycie mocno biznesowo, czyli że to wasze rozwiązanie wspiera zwiększenie koszyków zakupowych. I teraz pytanie, o ile? Czy roz-, sklep, który nie korzysta z waszego rozwiązania, a ten, który korzysta z waszego rozwiązania, w jaki sposób, y, może zarobić, ale też po prostu konkretnie ile więcej może zarobić? Czy to jest dziesięć procent więcej sprzedaży, dwadzieścia procent, albo może znów, to zależy.
E, oczywiście to zależy, natomiast od kilku, kil-, przez kilkanaście do kilku, no powiedzmy dwadzieścia do trzydziestu procent to już jest taki maks, bo to też zależy od sezonu, e, to też zależy od tego, w jaki sposób, em, na jakim e-commerce to jest wdrożone, jak dużo jest produktów.
Wow. Super.
My też czasem zdarza nam się wdrażać to na bardziej, em, krótkoterminowe współpracę, e, bo na przykład firma planuje coś na konkretną kolekcję i, i na konkretny sezon, więc wiadomo, w takich też większych kampaniach łatwiej wygenerować większe liczby, więc tutaj też zaznaczam to, że to nie jest, e, rzeczywiście przy tych bardziej długofalowych, stałych współpracach prędzej będzie to kilka do kilkunastu procent.
Okej.
Em, no niemniej jest to rzeczywiście konkretny zysk dla klienta i konkretna liczba, konkretna wartość też finansowa po prostu.
Mhm.
Em, niemniej z naszej strony to, to jakby jest tylko gdzieś tam jeden obszar. My też staramy się na tym, żeby, e, ponieważ branża mody, wspominałaś o tym, że jest bardzo kreatywna i jest, ma też pewne opory względem wdrażania najnowszych technologii, czasem ze względu na brak zrozumienia, najczęściej ze względu na brak komunikacji osób technicznych z osobami na stanowiskach, e, zarządzających, em, które to no, nie są w stanie, jedna strona nie jest w stanie dobrze przedstawić tej propozycji wartości drugiej stronie, no i wtedy rzeczywiście liczby dość dużo zmieniają.
Tak.
Jeżeli, e, jest za wcześnie nawet na taką rozmowę o liczbach, a no to wtedy ma sens zrealizować warsztat, ma sens, e, po prostu z tym, z tego kli-, temu klientowi przedstawić może bardziej, e, czy tej firmie, jak tak naprawdę to może rzeczywiście wyglądać z perspektywy użytkownika, e, i też pokazać, no, że ten proces wdrożenia tej technologii wcale nie musi być trudny i żmudny, a, a nagroda jest no, bardzo wartościowa.
Jasne, ale w ogóle niesamowite jest to, tak jak powiedziałaś, że to jest, no wiadomo, kilka, kilkanaście, a nawet do trzydziestu procent, to są ogromne liczby. I wspomniałaś też o, o kampaniach, e, a niedawno było Black Friday, więc czy macie jakiś use case z zastosowania waszego rozwiązania przy okazji kampanii typu Black Friday, czyli mamy jedno wielkie wydarzenie, wokół którego jest wielki boom w e-commerce i przychodzi Black Friday, Black Week, Cyber Monday i dzięki wdrożeniu waszego rozwiązania, czy na przykład wydarzył się jakiś taki spektakularny sukces, który spowodował, że teraz wszyscy powinni korzystać z Get, GetDressed?
E, Wiesz co, akurat przy Black Friday jeszcze nie mieliśmy okazji ze względu na to, że firmy są bardzo ostrożne przy okazji Black Friday. Jeśli chodzi o takie dedykowane kampanie, to bardzo dużo pieniędzy jeszcze z okresu, w którym pracowałam w Google, bardzo ogromne budżety są wtedy wkładane w, w całe kampanie i tak naprawdę ten lęk przed tym, żeby wdrożyć coś, co jest nieprzewidziane wcześniej, może za bardzo, ten rezultat nie jest za bardzo przewidywalny dla tej firmy, niekoniecznie jest czymś, na co firmy chcą się decydować.
Okej.
Dużo łatwiej na przykład zdecydować się na takich bezpieczniejszych kampaniach, typu pierwsza kampania w roku, tam kolekcja typowo wiosenna, więc zdecydowanie częściej zdarza nam się te, te, nam uczestniczyć w tych okresach, w których właśnie wbrew pozorom jest mniejszy ruch, a dlatego, że no firmy szukają jakichś tam różnych sposobów, żeby ten ruch trochę rozruszać, albo przynajmniej w naszym przypadku bardziej zmonetyzować ten, który już przychodzi.
Okej, i wiem, że macie bardzo ciekawy use case wdrożenia w Answear waszego rozwiązania i chciałabym, żebyś trochę więcej o tym opowiedziała. Co tam się zadziało, jaki problem rozwiązaliście i w ogóle jak to wszystko wyglądało?
To jest bardzo ciekawa historia, dlatego że po pierwsze to jest dla nas taki pierwszy use case, który mieliśmy też, który mogliśmy opublikować i podzielić się nim szerzej. Z drugiej strony ta współpraca też zachodziła w bardzo trudnym dla rynku mody tak naprawdę okresie, bo to było w tym mniej więcej momencie, w którym zaczynała się wojna w Ukrainie. I to był taki moment, gdzie jednocześnie rynek cały rosyjski, cały ukraiński w branży mody został zamknięty, gdzie wszystkie potężne marki modowe no, gdzieś tam były dość mocno tam rozwinięte.
A, jasne. Mhm.
My akurat działaliśmy wtedy, przeskoczyliśmy, mieliśmy w planach inny rynek, ale ostatecznie z tego co pamiętam, bo to był dwa tysiące dwudziesty drugi rok, to ostatecznie realizowaliśmy współpracę na rynku węgierskim jako pierwszą taką współpracę i na słowackim, nie chcę skłamać, tak, tak z tego co pamiętam. I generalnie bardzo dużo się nauczyliśmy na tej współpracy, co do tego, jak też te ścieżki użytkownika bardziej optymalizować, w którym miejscu i na jakim etapie ścieżki użytkownika te rekomendacje powinny się znajdować, kiedy jedne rekomendacje mogą trochę konkurować z innymi rekomendacjami i to też jest dość ważne, że ten e-commerce na koniec dnia nie może być um, przepełniony doświadczeniami użytkownika. One też muszą być um, takie, żeby ten nasz użytkownik się nie rozproszył i nie uciekł z tej karty. Więc na pewno to była dla nas dość duża lekcja.
Mhm.
Wtedy, jeśli się nie mylę, musiałabym zerknąć sobie na nasze opublikowane case study, ale to wtedy mówiliśmy o pięciu do siedmiu procent tak naprawdę, gdzie przy początkowej wartości chyba trzech, potem była, było lekkie podniesienie, więc to jakby zależało od okresu.
Mhm.
Natomiast było to też nasze takie pierwsze wrażenie i też nowość dla użytkowników tego konkretnego e-commerce'u. I to też jest pewna cecha charakterystyczna, że w momencie, w którym to jest nowa funkcja na e-commerce, użytkownicy jeszcze nie do końca rozumieją, do czego ona służy, jak mają jej używać, no to nie zawsze tak łatwo przychodzi po prostu korzystanie z niej. A wiele osób na przykład na Zalando jest już przyzwyczajonych do tego, że tego typu podobne rekomendacje podobnych produktów czy, czy stylizacji się znajdują.
Tak, tak.
W momencie, w którym my to wdrażamy no, w nowych sklepach, które jeszcze tego nie używały, to ten czas jest potrzebny do tego, żeby te osoby mogły rzeczywiście zrozumieć, jak z tego korzystać, żeby, żeby było to dla nich praktyczne i użyteczne. A więc był, była to współpraca, która na pewno bardzo dużo nas nauczyła później do wielu kolejnych współprac, a z drugiej strony Był to też no, naprawdę taki dość trudny okres. Czasem można było się zastanawiać, co by było, gdyby to było w trochę innym momencie, czy, czy gdzieś tam poszłoby to troszkę lepiej.
Mhm.
Natomiast no, wszystko później można, wszystkiego później można było spróbować jeszcze później na kolejnych współpracach. No i takie wyciąganie wniosków to jest coś też, na czym się raczej staramy mocno skupiać i, i zwracać na to uwagę w branży, że jednak mimo tego, że te firmy wydają się być bardzo różne i te bardzo zaawansowane, uznanych markach wydają się być rzeczywiście super technologicznie rozwinięte, to nie zawsze tak jest. I czasem jest tam więcej podobieństw, niż mogłoby się wydawać.
Jasne, jasne. A powiedz mi, jeżeli chodzi o wasze rozwiązanie, czy są jakieś specjalne problemy w tym, żeby z niego korzystać? Mam na myśli to, że jak tak słucham o twoim rozwiązaniu, to ono się wydaje proste, w tym sensie, że no dlaczego ktoś miałby w ogóle tego nie wdrażać? Dlaczego jakiś sklep, jakiś e-commerce, ktoś, kto sprzedaje rzeczy związane z modą, miał w ogóle by tego nie zrobić? To się wydaje taki no-brainer, że naprawdę teraz każdy sklep, nie tylko Answear, ale tak jak mówisz, Zalando, wszystkie inne duże sklepy powinny z tego korzystać. Ale może jest coś takiego, co ty widzisz, że klienci mają jakieś wyzwanie albo z waszym rozwiązaniem, albo wyzwanie ze swoimi sklepami, um, o, o które warto nazwać, może w ten sposób.
Mhm. Na pewno jednym takim obszarem no to są po prostu, jest po prostu baza produktów. Jeżeli ona jest zbyt wąska, jeżeli ten asortyment jest zbyt um, niemonotonny, ale jakby jednotorowy, to znaczy te produkty, na przykład są to tylko produkty, które są, że tak powiem, na górę, typu um, tylko koszule, t-shirty, sukienki, tego typu rzeczy, a nie mamy żadnych spodni, butów, no to my tak naprawdę nie mamy z czego tych kompletów stworzyć, nawet jeśli tych t-shirtów jest bardzo, bardzo wiele. Więc tego cross-sellingu nie za bardzo jest tam jak zastosować. No i w takich przypadkach my też nie, nie możemy się zdecydować na współpracę. Inny case to są firmy, które mają na przykład, jeśli chodzi o wertykały, dużo możliwych produktów, ale te produkty są po prostu zupełnie niekomplementarne i, jest, i, i znów w tych różnych wariantach jest ich zbyt wąsko, żebyśmy mogli stworzyć tak dużo stylizacji, żeby to rzeczywiście było dla tego konsumenta wartościowe.
Hmm.
Więc na koniec dnia w dużej mierze pozostają nam współprace z tymi większymi firmami po prostu.
Mhm.
Um, A te procesy sprzedażowe najzwyczajniej w świecie przez złożoność tej firmy, przez to, przez ile działów my przechodzimy, bo to jest dział, z jednej strony naj, najbardziej zainteresuje się tym dział marketingu, ale dział, z którym my musimy współpracować, to jest dział e-commerce. Dział e-commerce ma swój dział I T, który czasem jest zupełnie rozdzielny, a później jeszcze musimy przejść przez dział prawny, żeby wszystko było compliant, jeśli chodzi o przechowywanie danych, no i na koniec dnia to zarząd podejmuje decyzję, więc tak naprawdę dla nas ta ścieżka nierzadko trwa dziewięć do dwunastu miesięcy, co jest standardem w branży mody i w technologiach branży mody. My mamy na celu na pewno to, żeby gdzieś tam ten ekosystem może troszkę zmieniać modowy, żeby rzeczywiście łatwiej było te technologie wdrażać, edukować o tym, jak ten proces może wyglądać i że ta współpraca między działami jest bardzo potrzebna, żeby móc po prostu finansowo skorzystać na tych technologiach.
Myślę też, że bardzo zmienia się też postrzeganie użytkowników, klientów, użytkowników, konsumentów tych nowych technologii. Z jednej strony koniec dwa tysiące dwudziestego drugiego roku, no to jest wyjście czatu G P T i nagle wchodzi do mainstreamu korzystanie z sztucznej inteligencji, słowo sztuczna inteligencja wchodzi do naszych słowników nie tylko profesjonalistów, ale wszystkich użytkowników. I nagle pojawia się bardzo dużo też treści, kontentu edukacyjnego w tym temacie, mówiącego o tym, że hej, wiesz, że w ogóle sztuczna inteligencja, to ty korzystałeś z tego od dawna i rzeczywiście ten rynek się po prostu dużo bardziej edukuje. Myślę, że nasze same początki, czyli gdzieś tam rok dwa tysiące osiemnasty, dziewiętnasty, nawet dwudziesty, w którym my o tym opowiadaliśmy, no to jeszcze dla wielu osób była abstrakcja. I nawet te case, te case'y z dwa tysiące, z początku dwa tysiące dwudziestego drugiego były dużo trudniejsze do opowiedzenia i, i sprzedania, czy to osobom po drugiej stronie, czy nawet niektórym konsumentom do zrozumienia, jak, na jakiej zasadzie to działa i co to znaczy, że po drugiej stronie gdzieś tam jest sztuczna inteligencja, więc to jest, myślę, że dość wielopoziomowe, jeśli chodzi o problemy, które są na tej drodze do wdrożenia tego, no ale większość z nich wynika albo z tego, że no niestety firma ma za mało produktów, um, albo z drugiej strony procesy w firmie są tak złożone, że no nie jesteśmy w stanie przejść czasem przez niektóre bariery, albo przechodzenie trwa i trwa.
Jasne, jasne. Chciałam Cię jeszcze zapytać o to, jakie macie plany na przyszłość, bo wasz startup, tak jak mówię, z jednej strony według mnie to jest w ogóle no-brainer, żeby ktokolwiek, kto ma większy sklep, powinien z tego korzystać. Tak jak mówiłaś, też nie jest potrzebne nie wiadomo ile danych, na zasadzie, że tak jak mówiłaś, może być bałagan w szafie, wy sobie z tym poradzicie, choć są pewne ograniczenia, o których powiedziałaś przed chwilą, ale z drugiej strony, skoro możecie zwiększyć przychód e-commerce'u, zwiększyć przychód z sklepu o nawet trzydzieści procent, to nie wyobrażam sobie powodu, dlaczego ktoś nawet nie miałby z wami pogadać. Więc jeszcze tak myślę, że jednym ważnym pytaniem jest to, co, co w ogóle dalej planujecie, bo to rozumiem, że teraz, to co jest teraz w tym momencie w waszym startupie, to jest jakiś element, ale być może macie jakąś wizję przyszłości, co jeszcze można zrobić w branży mody. Także pytanie, jakie są wasze plany na przyszłość?
Zgadza się i to bardzo mocno zahacza o to, co powiedziałem przed chwilą, to znaczy ta branża mimo wszystko wciąż ma jeszcze pewne opory co do wdrażania te tej technologii i my te opory, te, te tamy chcielibyśmy przełamać. To jest coś, na czym bardzo nam zależy. Stąd też niedawno opublikowaliśmy książkę Moda Marketing Technologia, czy w wersji angielskiej Fashion Marketing Technology, um, która zawiera tak naprawdę dziewięć sektorów technologicznych przez cross-selling i upselling, który jest naszą bajką, przez generacyjną sztuczną inteligencję, przez rozwiązania X R, trzy D, algorytmy kampanii reklamowych. No naprawdę, naprawdę pełen przekrój technologii, które dla tej branży są istotne. I, to, i zrobiliśmy to w wersji takiego przewodnika, który nie tylko pokazuje, jak te technologie działają, czy jak one mogą pomagać temu e-commerce'owi, bo to tak naprawdę jest trochę drugorzędne, ale w pierwszej kolejności chcieliśmy pokazać, jak inne firmy już korzystają na tym, jak one już na tym zarabiają, bo bardzo często to jest trochę problem, nie, nie rozumiem, a nie wierzę. Nie, nie, potrzebuję, żeby tak naprawdę mnie przekonać, że to rzeczywiście się wydarzy, więc staraliśmy się też zawrzeć bardzo dużo praktycznych porad i bardzo dużo konkretnych narzędzi.
Mhm. Tak.
I dla nas ta książka jest tak naprawdę pierwszym krokiem do stworzenia trochę takiego centrum konsultacji, edukacji, wdrażania rozwiązań technologicznych, ponieważ my wchodząc w ten rynek fashion tech, on tak naprawdę jest wbrew pozorom dość mocno ograniczony. On teraz bardzo rośnie, nawet tak jak teraz jestem tutaj w Stanach, ja naprawdę, może nie na każdym kroku, ale w wielu miejscach poznaję osoby, które teraz chcą założyć startup fashion tech i mają na to jakąś swoją konkretną wizję. I ta branża rzeczywiście rośnie i to przyswojenie właśnie tej technologii bardzo pomaga powstawaniu tych innowacji. Tylko problem dalej jest nie po stronie konsumenta i tego, jak on korzysta z tych technologii, ale po stronie tego, tej firmy modowej, która ma się na nie zdecydować. I naszym celem tak naprawdę jest to, żeby te bardziej poprzez współpracę jakby z tymi firmami, które dostarczają technologię, ale jednocześnie edukując cały rynek modowy, po prostu scalać te dwa światy.
Mhm.
Bo samo tworzenie pojedynczej technologii no, tworzy z ciebie tylko jakiegoś konkurenta gdzieś tam na rynku różnych technologii, natomiast poprzez współpracę z różnymi firmami fashion tech z mojej perspektywy możemy osiągnąć dużo więcej i rzeczywiście zmienić tę branżę bardzo mocno, a ta branża potrzebuje zmian na wielu frontach, więc z mojej perspektywy to jest gdzieś tam taka misja, w którą teraz celujemy.
Super. Mega, mega fajnie, bardzo się ciekawie tego słuchało. Dobrze, to na dzisiaj myślę, że zakończmy tą piękną wizją i tą piękną myślą. To jeszcze tylko powiedz, gdzie tą książkę kupić, bo ja sama już się zadeklarowałam, że muszę ją kupić, bo brzmi szalenie ciekawie. Em, i damy też linka w opisie, gdzie tą książkę, tego P D F-a, tego, te, te, tą książkę potem fizycznie też będzie można dostać.
Pewnie, w tym momencie można ją kupić na hub kropka get dressed kropka me, a niebawem będzie można ją też kupić w formie e-booka na Empiku lub w wersji drukowanej on demand na Amazonie.
Super, super. To Aga, to spróbujmy podsumować jakimiś trzema głównymi myślami na dzisiaj. To pewnie też nie będzie pierwsza i nie ostatnia rozmowa, więc jeszcze myślę, że się spotkamy na pewno. A spróbujmy jeszcze podsumować, czyli e, widzimy, że tak, w branży, mm, tak jak wspomniałaś, w branży fashion wchodzą coraz to nowe innowacje i wy jesteście jednym z tych prowodyrów, bym powiedziała, którzy te innowacje tworzą. E, wasze rozwiązanie GetDressed e, mnie bardzo zaciekawiło, tak jak mówiłam, bo wiąże biznes z branżą fashion, pomaga zwiększać wartość koszyków, pomaga zwiększać przychód e-commerce'om nawet do trzydziestu procent, więc to jest w ogóle niesamowite, że przy-, przychody e-commerce'ów mogą realnie rosnąć dzięki rozwiązaniom takim jak wy. E, no i, i ta sztuczna inteligencja rzeczywiście może wspierać rozwój sklepów. E, pytanie, co z, z twojej perspektywy fajnie byłoby jeszcze powiedzieć na zakończenie naszego dzisiejszego wywiadu, e, z jaką myślą byś chciała naszych użytkowników zostawić?
Gdybym miała odbiorców zostawić z jedną myślą, to z mojej perspektywy byłoby to, że technologię dużo łatwiej się wdraża w momencie, w którym wszystkie osoby w organizacji, a przynajmniej wiele działów jednocześnie, szczególnie marketing, dział techniczny i, i zarządzający, czy leadership po prostu, są on board, rozumieją, jak te technologie mogą wpłynąć na ich organizację, dlaczego najróżniejsze technologie mogą w tym momencie wyjątkowo sprzyjać rozwojowi biznesu. Z mojej perspektywy rozmowy o tym to już jest pierwszy krok w edukacji. Później rzeczywiście taka edukacja na zasadzie zdobywania wiedzy, poznawania nowych narzędzi, testowania tych narzędzi, zatrudniania tej sztucznej inteligencji do wykorzystywania jej atutów do tego, żeby rzeczywiście zarabiać dzięki niej więcej. To są te kolejne kroki w ścieżce, wdrażanie i tak dalej. Ja rozumiem, że to rzadko bywa trudne, ale bez tak naprawdę komunikacji już na tym pierwszym etapie rozmów o tym, no tych technologii bardzo ciężko, te technologie bardzo ciężko będzie wdrażać, a no nie wyobrażam sobie przyszłości firm, czy modowych, czy każdych innych, które po prostu nie będą w tym momencie już za tymi technologiami nadążać. Trochę zbyt mainstreamowe są już te technologie, żeby ich nie wdrażać.
Super, super. Mega dziękuję Ci, Aga, za tak soczyste informacje i w ogóle bardzo praktyczne i też dużo wizualnych przykładów tego, jak można rzeczywiście wdrożyć A I w branży fashion. Bardzo Ci dziękuję za dzisiaj, za dzisiejszą rozmowę i podzielcie się w ogóle w komentarzach, co też myślicie o tego typu rozwiązaniach. Jeżeli ktoś z Was ma swój sklep, jeżeli ktoś z Was działa w branży e-commerce, dajcie znać w komentarzu, czy widzicie potencjał na wdrażanie tego typu rozwiązań i czy, czy rzeczywiście sami byście z tego typu rozwiązań korzystali. Albo być może już korzystacie, tylko jeszcze nie wiecie, że rzeczywiście GetDressed to dostarczyło. Dzięki wielkie, Aga, za dzisiaj i do zobaczenia w kolejnym wywiadzie. Dzięki.
Dziękuję ślicznie.